Kleber Krisalp H P trzy to opona zimowa klasy średniej. Model jest przeznaczony do użytku w samochodach osobowych. Opony Kleber produkowane są w technologii wykorzystywanej przez Michelin. Marka należy do tego koncernu. Jeżeli szukasz bezpiecznych opon o zrównoważonych osiągach, ten model jest rozwiązaniem dla Ciebie. Kleber Krisalp H P trzy to dobra przyczepność w każdych warunkach pogodowych. Oponę wyposażono w kierunkowy bieżnik. To pewne prowadzenie na mokrej nawierzchni. Rowki w kształcie litery V sprawnie odprowadzają wodę i błoto pośniegowe. Dzięki temu Krisalp H P trzy oferuje dobrą przyczepność. Kleber Krisalp H P trzy to wysoka trwałość i przyjemność z prowadzenia w przystępnej cenie. Kleber to jakość gwarantowana przez jeden z największych koncernów oponiarskich na świecie.